Jesteśmy po czwartym szkoleniu wolontariuszy w Gnieźnie. Co myślą o nim sami uczestnicy?
Z kim mam przyjemność rozmawiać?
Z Kasprem z Chodzieży. To ogólnie już mój trzeci pobyt w Gnieźnie na szkoleniu.
Czym dla ciebie jest wolontariat?
Ja na wolontariacie spełniam się, lubię pomagać innym, lubię... Jestem człowiekiem czynu. Mam takie A D H D, ja muszę coś robić. <laughs>
Cześć, mam na imię Klaudia. E, przyjechałam do Gniezna, bo będę i właściwie już jestem wolontariuszem Światowych Dni Młodzieży. I na pewno dowiedziałam się, e, w jaki sposób mam e, reagować w przypadku jakiegoś zagrożenia terrorystycznego, co w sumie mnie trochę zaskoczyło, bo faktycznie nie uświadamiałam sobie no, problemu, jaki, jaki jest.
Najbardziej podobała mi się chyba Droga Krzyżowa w piątek, no i Gorzkie Żale wczoraj. To był czas taki skupienia, czas tak prawdziwy dla Pana Boga w skupieniu ciszy, który mogliśmy z nim spędzić.
Czym dla ciebie jest wolontariat?
Dla mnie na pewno jest tym zbliżeniem się do Boga i pomocą innym osobom. Dzięki temu, że jestem wolontariuszem, mogę pomagać osobom, które są od Boga oddalone. Sam przy okazji się do tego Boga zbliżam, no i, no i pomagam przede wszystkim.
Asia, a jak to wygląda u ciebie?
Myślę, że wolontariat jest umocnieniem relacji z Bogiem, ale też poprzez drugiego człowieka, bo jednak będąc na tych warsztatach, na szkoleniach, uczymy się, jak być dobrym liderem, jak być dobrym wolontariuszem i no praktycznie dobry wolontariusz to ten, który pomaga innym, który pomaga bezinteresownie.
No to myślę, że najważniejsze bycie dla, dla innych, bycie dla drugich.
Dawid Mistelski.
Jak młodzi ludzie patrzą na powołanie? Czy to jest dla nich ważne?
Myślę, że tak. Po tych kilku rozmowach dostrzegam właśnie takie zainteresowanie tych ludzi swoim życiem przede wszystkim. Widać, że szukają, szukają pomocy u drugich, żeby jakoś sobie to swoje życie poukładać w przyszłości. Dla mnie wolontariat jest umieraniem dla drugiego człowieka. Rezygnację z tego, co ja bym chciał zrobić, a skupienie się na tym, czym mógłbym służyć drugiemu.
No przede wszystkim służba z miłością innym. Pomaganie innym i poświęcanie się też dla innych, mi się wydaje, tak.
Rafał zaczyna. Co on tu robi?
Ja tu przyjechałem na szkolenie, aby dobrze przyjąć właśnie młodych, żeby ich zaciekawić, żeby też przyjeżdżali po Światowy Dnia Młodzieży odwiedzać nasz kraj.
Szczerze mówiąc, to również świetnie się bawić, jest tutaj pełno wspaniałych ludzi.
Szymon Drzewiecki, wolontariusz Światowych Dni Młodzieży, sekcja logistyki i coach. Pojawiło się kilka osób chętnych po, po warsztacie, które no, chcą pozostać w kontakcie. W ogóle cieszę się, że oni są, tak. Jestem bardzo podbudowany, że tyle osób z całej archidiecezji przyjeżdża, ma czas, pracują na co dzień, co naprawdę widać i co ja niezwykle doceniam. Mieli szansę spojrzeć na to, co zostało już dokonane, czego może jeszcze nie udało się w formie wyzwań im dokonać. Na tej bazie jakby budowaliśmy wczoraj pierwszą część warsztatu, czyli no spojrzenie na to, co się stało, co, co się jeszcze nie wydarzyło. Czy można w takim razie jakoś połączyć obie te, te grupy ze sobą, e, tak aby plusy zadziałały na minusy, a może i minusy na plusy w jakiś sposób.
Zobaczymy się w czerwcu, tak? Na kolejnych warsztatach.
Obowiązkowo.